Farming Simulator 25 ukaże się 12 listopada 2024 roku na PC oraz konsole PS5 i Xbox Series S i Xbox Series X. Niestety posiadacze PlayStation 4 i Xbox One nie będą mogli zagrać niestety w tę wersję gry. Oglądaj do końca, by dowiedzieć się, co nowego pojawi się w nadchodzącym Farmingu Simulatorze. Gleba 3D, nowe uprawy i wiele, wiele więcej. Zapraszam do oglądania. Ale na początku przejdźmy teraz do edycji gry. Dostępna będzie standardowa edycja zawierająca jedynie grę oraz edycja kolekcjonerska, która zaoferuje fanom dodatkowe fizyczne gadżety, takie jak stacyjka, ścieżka dźwiękowa, breloczek do kluczy, plakaty oraz kilka bonusowych elementów w grze. LS25, czyli teraz udajemy się do nowej mapy, czyli Azja z nowymi zakładami. Jedną z kluczowych nowości jest rozszerzenie liczby upraw. Twórcy twierdzą, że w najnowszej odsłonie serii Farming Simulator dostępnych będzie ponad 20 różnych rodzajów roślin. Dotychczas było ich 17, więc można spodziewać się co najmniej 3 nowych upraw, z których nie wszystkie zostały jeszcze ujawnione. Nic dziwnego, że Giants zdecydowało się zaprezentować tę wersję w swojej imprezie farmcon. Jak ktoś nie wie, co to jest, to jest to coroczny zlot fanów, odbywający się w małym miasteczku na południu Niemiec, który bardziej przypomina rodzinny festyn z atrakcjami dla wszystkich niż typowy gamingowy event. Ale skupmy się właśnie na Farmingu Simulatorze 25, który ma zadebiutować właśnie, jak wcześniej wspomniałem, w listopadzie. Wydaje się, że Giants nie tylko stawia na rozwój gry, ale także na budowanie silnej społeczności graczy, co pokazuje znaczenie takich spotkań jak farmcon. To właśnie ten aspekt może okazać się kluczowy w dalszym sukcesie serii. Oglądajcie film do końca. Ale jak to jest z tą glebą 3D? Największy aplauz wywołał chyba slajd prezentujący jedną z nowości w silniku Giants Engine 10, który ukazywał ślady kół na polu po przejeździe maszyny. To zostało odebrane jako wprowadzenie długo oczekiwanej przez wszystkich gleby 3D, co również twórcy potwierdzili. Warto jednak zwrócić szczególną uwagę na eksponowane przy tym hasło Displacement Mapping, które może zapowiadać jeszcze głębsze zmiany w realistycznym odwzorowaniu terenu. Internet podpowiada, że jest to jedna z alternatywnych metod przestawiania wypukłości na teksturze poprzez faktyczne unoszenie jej wierzchołków, znacznie dokładniejsza i bardziej realistyczna niż bump mapping, chociaż displacement mapping ma umożliwiać dynamiczne zmiany na polach w zależności od naszego kierowania maszyną. Wciąż będzie to jedyne modyfikowanie tekstury. Trzeba będzie poczekać na teksty końcowej wersji gry, by ostatecznie przekonać się, jak bardzo w cudzysłowie gleba 3D będzie podatna na kształtowanie, ale mam przeczucie, że dostaniemy raczej rozwiązanie częściowe, skupiające się głównie na efektach wizualnych. Sam fakt, że na scenie poświęcono temu zaledwie dwa krótkie slajdy zamiast dłuższego filmiku, może sugerować ograniczony zakres tej funkcji, chociaż być może więcej zobaczymy na targach Gamescom. A skoro mowa o efektach wizualnych, dodam, że to od nich zaczęła się prezentacja gry i nowy silnik bez wątpienia zapewni parę miłych dla oka fajerwerek graficznych. Możemy więc liczyć na znacznie fajną mgłę, która będzie mieć różną gęstość, będzie osadzać się naturalnie w dolinach i przy zbiornikach wodnych oraz zmieniać wraz z porą dnia i aktualną pogodą. Ulepszone zostanie też oświetlenie wolumetryczne oraz cienie, które będą reagować dynamicznie na pokrycie nieba chmurami i stawać się coraz bardziej miękkie, im dalej znajdą się od danego obiektu. Kolejny efekt to rozróżnienie pomiędzy brudem osiadających na oponach na dłużej a błotem, które będzie zdecydowanie mniej przylepne i ma znikać podczas prowadzenia maszyny. W nowej grze zobaczymy ponadto ulepszoną fizykę wody dynamicznie reagującej, na przykład na przejazdy maszyną przez nią i większą rozdzielczość terenu, co da bardziej naturalne przejścia pomiędzy różnymi typami podłoża. Za tymi wszystkimi ulepszeniami grafiki idą także nowe metody poprawienia wydajności, których nazwy brzmią już mocno technicznie, jak dwustronne renderowanie, redukcja wierzchołków na cienkich obiektach czy kompresja bądź redukcja danych. Konkretny przykład podaje tu zmniejszenie wagi wierzchołków obiektów z 8 MB w poprzednim silniku do 4,5 MB w Giants Engine 10. Te i inne sztuczki mają zapewnić dobrą wydajność, co jest niezbędne przy ulepszeniu ogólnego wyglądu grafiki. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tych zmianach. Kolejna zmiana to ryż, GPS i zużywająca się folia. Drugą nowością, która wywołała entuzjazm wśród zgromadzonych, była zapowiedź możliwości uprawy pola z wykorzystaniem wcześniej zaplanowanego mapowania systemem GPS. Tego typu rozwiązanie jest niezwykle ważne w rzeczywistości, zwłaszcza przy dużych obszarach i szerokich maszynach, ponieważ pozwala na bardziej efektywne pokrycie całego pola, eliminując przerwy lub najeżdżanie na już obsiane tereny. W poprzednich wersjach gry taka funkcja była dostępna jedynie dzięki modom stworzonym przez społeczność. W Farming Simulatorze 25 będzie ona dostępna w wersji podstawowej. Na razie mowa o gotowych mapowaniach dla istniejących pól na mapie. Na pytanie z widowni podczas sesji Q&A, czy będzie można również tworzyć własne ścieżki, odpowiedziano, że na razie nie, ale jest to na liście do zrobienia. Także dużą część prezentacji poświęcono uprawie ryżu, jednej z nowych roślin w grze Farming Simulator 25. Ryż był jednym z najbardziej oczekiwanych nowości w grze, a twórcy mieli trudności z wyborem odmian, które znajdą się w FS-ie. Ostatecznie zdecydowano się na ryż długoziarnisty, popularny w Stanach Zjednoczonych oraz klasyczną odmianę uprawianą głównie w Azji. Proces uprawy tej rośliny w grze będzie wymagał wykonania wszystkich niezbędnych czynności. Zaczniemy od hodowli sadzonek w szklarni, przewiezienia ich na pole, a następnie ręcznego zalania pola za pomocą specjalnej pompy. Kolejnym krokiem będzie sadzenie, które odbywa się przy użyciu zupełnie nowego typu maszyny w grze. Twórcy porównali animację automatycznego umieszczania sadzonek w glebie do pracy maszyny do pisania. Po upływie określonego czasu ryż będzie gotowy do zbiorów, a w zależności od jego odmiany używane maszyny będą się różnić. Maszyny do zbioru ryżu długoziarnistego są zazwyczaj szersze, co pozwala na zbieranie większej ilości roślin za jednym przejazdem, ale w rezultacie cena uzyskanego ryżu będzie niższa. Różnice między odmianami ryżu będą widoczne nie tylko w grafice sadzonek, ale także w wyglądzie w pełni rozwiniętych roślin. Twórcy wspomnieli również o usprawnieniach w interfejsie użytkowania, który będzie bardziej kompaktowy i umożliwi pewną personalizację, dzięki czemu nie będzie tak inwazyjny podczas rozgrywki. Kolejną, ale również istotną nowością mają być tak zwane elementy eksploatacyjne.
Na przykład przy owijaniu bel siana folią. Najpierw będziemy musieli zdobyć odpowiednią ilość folii i dostarczyć ją na miejsce, aby wykonać tą czynność. O tym, jak bardzo farmcon jest skierowany do graczy, świadczy fakt, że najdłuższa część prezentacji została przeznaczona na sesję pytań od publiczności. Bez żadnej ingerencji zespołu PR, twórcy musieli zmierzyć się z najtrudniejszymi, a często także z dziwacznymi pytaniami od fanów. Wśród nich pojawiła się typowa lista życzeń dotyczących najmniejszych detali, jak na przykład krople deszczu na szybie prowadzonej maszyny, co nie zostanie wprowadzone, a także pytania o konkretne błędy związane z hardwarem. Szczególnie interesująca była kwestia dotycząca dodania maszyny polskiego Ursusa. Tutaj jednak twórcy odmówili komentarza. Może to sugerować, że rozmowy trwają i być może wkrótce zobaczymy Ursusa w Farming Simulatorze. Na start Fs25 możemy liczyć na ponad 400 różnych maszyn. Fani serii Farming Simulator mogli wreszcie odetchnąć z ulgą, oglądając najnowszy materiał z LS25, zaprezentowany podczas pierwszego dnia targów Gamescom 2024. Po raz pierwszy w historii cyklu nadchodząca produkcja wprowadzi wpływ warunków pogodowych na uprawy. Ta mechanika, podobnie jak wprowadzenie gleby 3D, które również ma się pojawić w grze, była prawdopodobnie jednym z najbardziej oczekiwanych elementów przez entuzjastów wirtualnego rolnictwa. Jak ona będzie się sprawdzać w praktyce, możecie zobaczyć w poniższym trailerze. Wideo daje nam świetny wgląd w to, z czym fani Farminga Simulatora będą musieli się zmierzyć w nowej grze. Praca na farmie przestanie być idyliczną sielanką. Zamiast tego gracze będą musieli stale monitorować wirtualne chmury, ponieważ w każdej chwili mogą one przynieść deszcz, a nawet niszczycielski grad. Co więcej, w naprawdę ekstremalnych sytuacjach przez nasze pola może przejść tornado, które nie tylko zniszczy uprawy, ale także połamie drzewa. Gracze będą musieli uważnie obserwować warunki pogodowe, zabezpieczyć m.in. niezadaszone bele siana. W komunikacie prasowym deweloperzy zapewnili jednak, że w każdej chwili wirtualni rolnicy będą mogli wyłączyć wpływ pogody na uprawy, co pozwoli zachować je nienaruszone. Wideo przyniosło również odpowiedzi na to, jak będą wyglądać zapowiedziane niedawno przez szwajcarskich twórców młode zwierzęta, które z czasem dorosną. Oprócz tego do gry zostaną dodane dwa nowe gatunki, bawoły i kozy, które pojawią się obok dotychczas znanych zwierząt. Dostarczą one nowych rodzajów mleka, które będzie można wykorzystać w łańcuchach produkcyjnych do wytwarzania i dystrybucji serów. Dajcie znać w komentarzu, na jakie zmiany jeszcze może czekacie, albo co was zawiodło i ucieszyło. Dajcie znać w komentarzu.